Witam serdecznie na moim kanale. Kolejny odcinek z serii Diablo 3 Żniwiarz dusz. Gramy łowcą demonów. Na początku zmieńmy ustawienia gry, tak jak to mówiliśmy na ostatnim nagraniu, na udrękę 4. Przetestowaliśmy, że szczelinki nie dadzą już nam, nie są zbyt trudne na poziomie czwartym. Rozpocznijmy rozgrywkę. Teraz te odcinki będą do siebie dość podobne, ponieważ będziemy starać się zebrać cały set, ten pod nasz build oczywiście, czyli jest to set Świętokradca Esencja. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na chwilę obecną nie mamy nic do świętokradczej esencji. Porobiliśmy sobie te inne. W międzyczasie chcemy zebrać chociażby spodnie tego Blackthorna, żeby zwiększyć obrażenia wobec elitarnych przeciwników. Zacznijmy odcinek od zrobienia zwykłej szczeliny. Zbieramy klucze. Przy okazji może coś wpadnie. Dobrze by było zrobić te zestawy dla naszej zaklinaczki, które używaliśmy też na mnichu. Zaraz nad tym pomyślę. To nam zwiększy ilość wypadających kluczy, co by było dość przyjemne w tym przypadku. A przynajmniej szansę na wypadnięcie dodatkowego klucza. Myślę, że do dropienia kluczy to jeszcze by udręka 3 była lepsza. Te poziomy głębokich szczelin, zwykłych szczelin, mimo że piszę udręka, nie pokrywają się aż tak bardzo.
Poczuj mój gniew.
Pamiętamy o otwieraniu skrzynek. Aktywujmy Ingeom. Kolejny pierścionek. Bardzo dużo pierścionków mi leci na tym łowcy demonów. Jak zresztą mogliście to już zobaczyć. Praktycznie co odcinek jakiś pierścionek wypada.
Chcesz więcej?
Tak, jednak jeżeli chodzi o dropienie kluczy, to jednak byłby poziom bardziej udręka 3 wskazanym. Ale już podjęliśmy się tego poziomu, to już go dokończymy. Jeszcze mamy za mało obrażenia na ten poziom.
Wciąż
Jednak z tymi elitkami nie idzie na tym poziomie jeszcze wystarczająco szybko, żeby zostać, także kolejną szczelinkę po zbieranie kluczy to zrobimy szczelinkę na poziomie udręka 3. No ale w międzyczasie będziemy robić głęboką szczelinę na udręce poziomu czwartego. Zaklinaczka nam gdzieś znikła. Nie wiem, jak to się stało, że ona padła. Ale skoro jej się padło, to zaraz wróci. Nie musimy tak jak w Diablo 2 iść do miasta i wykupować jeszcze raz.
Potrzebuję więcej.
Te potworki mają po prostu bardzo dużo wytrzymałości. A te inne potworki padają odpowiednio szybko. Te kolosy sprawiają problem. Definitywnie broń jednoręczna by się przydała.
Więcej nie napisałem.
To sprawiło, że tak wolno atakujemy tą kuszą, bo to jest kusza dwuręczna. A wcześniej bawiliśmy się kuszą jednoręczną.
Nie przeżyjesz tego.
Co jest dobre w łowcy demonów, to niezależnie czy mamy kuszę jedno- czy dwuręczną, zawsze możemy nosić kołczan.
Potrzebuję więcej.
W przypadku nekromanty, jak chcemy użyć tych dodatkowych broni na prawą rękę, tak jak to jest kołczan, to pisze, że to jest lewa ręka, no dobra, niech będzie na lewą rękę, to tam nie możemy założyć już wtedy kosy dwuręcznej, musimy używać kosy jednoręcznej.
Potrzebuję więcej.
Ta grupka potworów aktywuje strażnika szczeliny.
Potrzebuję więcej.
Także też nie potrwało to aż tak długo. No jednak nie aktywowało. 98%. No i zobaczmy, jak pójdzie z strażnikiem szczeliny. Ten strażnik jest dość upierdliwy, bo będzie się pojawiał i znikał. Dobija mnie ta prędkość ataku, no ale...
Potrzebuję więcej.
I mamy to. Dwa klucze do głębokiej szczeliny wpadły. Wróćmy szybko do miasta. Spróbujmy zrobić te sety dla naszej zaklinaczki. Jeżeli dobrze pamiętam, jeden zwiększał nam zdobywane esencje, a drugi zwiększał klucze. Coś laguje. Jest to wina internetu. I prawdopodobnie będziemy mieli disconnecta. Albo więcej niż prawdopodobnie. Zobaczmy, czy uda się wrócić do gry. Udało się. Już wszystko działa. Dobra. Jeżeli chodzi o to, to był na pewno pas. Jeżeli dobrze pamiętam, była to wstęga mędrca. Podwaja liczbę opuszczanych przez przeciwników oddechów śmierci. Ale znowu teraz chcielibyśmy się wybrać do aktu drugiego, żeby znaleźć jej ten pierścionek. Do aktu pierwszego, żeby porobić parę zleceń, żeby trafić jej pierścień. To zostawmy to na razie. Kontynuujmy zabawę w szczelinach. Zróbmy głęboką szczelinę. Poziom czwarty. Wypadły nam dwa klucze, także możemy zrobić dwie głębokie szczeliny.
Potrzebuję więcej.
Mi się wydaje, że to zależy od waszego stylu rozgrywki, ale mi bardziej przypadają do gustu głębokie szczeliny niż te zwykłe. Trzeba się non stop wracać, trzeba uważać, czy coś nie wypadło gdzieś pokątnie.
Potrzebuję więcej czasu.
A tutaj musimy dojść do samego końca i dopiero nam wynagrodzi cały.
Radzę się strach.
No i możemy dzięki temu też ulepszyć te kamienie, które dają duży bonus. Przy dłuższym ulepszaniu, przy poziomie tym setnym, to już jest bardzo duży bonus.
Nie przeżyjesz tego.
Ta zemsta na pewno będzie się lepiej sprawdzać na otwartych przestrzeniach. Spróbujemy następną głęboką szczelinę zrobić z tym rozpruwaczem Messerschmitta, żeby zobaczyć, czy to zbijanie o jedną sekundę nie sprawdzi się lepiej przy naszym poziomie,
Poczuj mój gniew.
niżeli ten Ingeum. Ingeum nie jest w tym buildzie w wersji ostatecznej, no ale dopóki nie trafimy, to chyba jest kołczan, który nam zmniejsza o 60% odnawianie się, no to zemsty to musimy tak robić, jak jest. Musimy szukać jakiejś alternatywy. Chyba że będziemy mieli szczęście i nam wpadnie, ale jeszcze żadna broń nam nie wpadła pod łowcę demonów na tym najwyższym poziomie już, jak dobiliśmy. Te głębokie szczeliny jakoś tak naprawdę szybko lecą.
Chcesz więcej? Potrzebuję więcej czasu.
I pilnujemy, żeby cały czas mieć aktywne te dwie, ten moc cieni. To zwiększa nam szybkość.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Trochę słabo poszło z tym zużyciem zemsty, ale już nam się zemsta odnowiła, więc jak wejdziemy na kolejny poziom szczeliny, to od razu sobie aktywujemy.
Zemsta jest słodka.
Teraz spróbujemy jak najwięcej tych potworów ubić na tej zemście. Już nam się zemsta odnowiła, to znowu ją aktywujemy.
Potrzebuję więcej.
I to właśnie nam daje taką możliwość ciągłego skakania. I super bossa teraz tylko ubić.
Wciąż
No jeszcze z tymi elitkami, bossami nie będzie tak szło szybko. Są dość żywotne. Kusza, super. Napierśnik. Zobaczmy, jaką kuszę nam się udało zdobyć.
Nazywam się Czy masz klejnot?
Ruszamy do 25 poziomu najpierw ten kamyk, który mamy osadzony. Potem będziemy próbować ulepszyć zmorę potężnych. To nie jest kusza pod nasz zestaw ostateczny, bo w zestawie jest łuk. Także to na pewno nie to, co szukamy, ale zawsze może jakaś lepsza, może jakieś lepsze obrażenia, czy zwiększenie skilli naszych. Bardzo mnie interesuje ta kusza, więc ją od razu zobaczę. Jest to demoniczna maszyna. Taka sama prędkość ataku, 3% szansy na wystrzelenie eksplodujących pocisków podczas ataku. A tutaj mamy maksimum dyscypliny, nam się zwiększa. Obrażenia nam spadną. Ale kuszące te wystrzeliwanie eksplodujących pocisków. Spróbujmy, zobaczmy. To jest nieduży teraz spadek tych umiejętności. Zmieńmy też ten Ingeom na tego Messerschmitta. Jeżeli go znajdę, to od razu będziecie wiedzieć, czy warto w to się bawić, czy nie. Nie ma tutaj tego Messerschmitta, to bardzo dziwne. To jest łuk, którego poszukujemy. Wielostrzał atakuje 50% szybciej, a zadawane przez niego obrażenia dostają 200. To jest ten łuk, który będziemy nosić. No i nie ma. No to jeżeli nie jest nam dane, to będziemy musieli używać tego, co mamy. A świt skraca czas odnowienia zemsty o 65, czyli to jest coś, co zastąpimy Ingeom, jak znajdziemy. Sąsiad nie daje za wygraną. To jeszcze zostawię dla wszelkości, jakby się nie sprawdził ta nowa kusza. Głęboka szczelina, poziom 4. Na następny odcinek przeniesiemy się na poziom trudności udrękę 3, żeby szybciej zdobywać klucze i porobić więcej głębokich szczelin. Tak naprawdę teraz punktem takim rozgrywki jest, by ulepszyć te kamienie, by znaleźć przedmioty. A jakoś z tej głębokiej szczeliny zawsze miałem lepsze dropy niż ze zwykłych. Nie wiem, czy jest to jakoś tak podyktowane, czy nie.
Czeka cię śmierć.
Jeszcze tutaj przy okazji mamy dobre wzmocnienie, więcej piorunów
Poczuj mój gniew.
i kolejny poziom. Prawie połowa paska za nami, 38% tylko. Ale tam nie było więcej potworków, żeby to nabić. Co niektóre te poziomy głębokich szczelin są bardzo małe.
Śmierć.
Już jest coraz lepiej z tą, widzicie, jak jest zemsta włączona, to praktycznie nie ma co się martwić, można stać i spamować tym strzałem, wielostrzałem. Problem pojawia się, gdy zemsta przestaje działać.
Zemsta jest słodka. Potrzebuję więcej.
Nie było za wiele potworów elitarnych czy czempionów, dlatego Ingeom przepadł. No ale to chyba to, co się teraz najszybciej da zrobić. Wydaje mi się, że na zdobycie Ingeoma to trzeba zrobić sobie szamana na pierwszym poziomie i nim craftować. Znaczy u Kadai handlować. Bo chyba Ingeom może już wypaść na pierwszym poziomie. Nie jestem pewien, można to sprawdzić. Ale Ingeom jest warto zdobyć, żeby sobie tutaj przyspieszyć to odnawianie zemsty. Dopóty, dopóki nie będziemy mogli przyspieszyć go w sposób tej kuszy, którą dodamy jako broń. 65% plus nasze 50%, no to możemy spamować cały czas. Już samo 65%, czyli o 2/3, czyli 30 sekund, zostaje tylko 10 sekund, kiedy nie możemy mieć tego. Czyli nawet nie będziemy musieli mieć w hełmie zwiększenia, znaczy zmniejszenia kosztów czasu odnowienia, bo będziemy mogli tam wsadzić zmniejszenie użycia, kosztów użycia. I też powinna się zemsta wyrabiać.
Jest to bardzo dobra aura dla naszego łowcy demonów. Można to tak nazwać, to swego rodzaju aura. Co my tu mamy? Zatracenie. Co jest też dobrze, że na głębokich szczelinach od razu wszystkie potworki giną, jak pojawia się strażnik szczeliny, więc nie musimy się przebijać przez te grupki jeszcze. I zemsta się skończyła w połowie walki z bossem. Na pewno się odnowi jeszcze zanim skończymy walkę. Więc odpalamy zemstę i kończymy walkę. Tym razem żadnego legendarnego dropu. No ale będzie można ulepszyć sobie kamyczki. Wracamy do miasta. Zróbmy jeszcze jedną szczelinę, teraz już tylko zwykłą, po to, żeby zebrać klucze do następnego odcinka. Tutaj będzie troszeczkę dłużej, ale równie dobrze będziemy się z tym bawić. Nie powinno być żadnych niespodzianek. Widzicie, nawet te takie obrażenia od żywiołów nie zadają nam aż tak wiele. Tylko ta trucizna, ona zawsze mocno zbija punkty życia, szczególnie te pasy trucizny. Na pewno trzeba podpracować nad szybkością ataku, no ale to wszystko po kolei. Najpierw znajdźmy albo pas, znaczy spodnie Blackthorna, żeby móc zwiększyć obrażenia przeciwko elitom i zmniejszyć ich obrażenia przeciwko nam.
Poczuj mój gniew.
A drugi punkt, taki najważniejszy zbiorów, to by była ta kusza, świt, żeby móc jeszcze szybciej, znaczy żeby móc spamować zemsty cały czas. Jakbyśmy byli cały czas na zemście, to nie było problemu, żeby zrobić nawet szczelinę szóstego poziomu.
Nie przeżyjesz tego.
Jeszcze jakby się zwiększył ten wielostrzał dwukrotnie, że dwa razy szybciej strzelamy, to już na pewno. Czyli przede wszystkim polujemy na bronię. Ale broni jest tak dużo, że nie chcę robić tego hazardu na bronię.
Poczuj mój gniew.
Będę robił hazard tylko pod przedmioty z zestawu, na których nam zależy, czyli przede wszystkim na tym zestawie głównym.
który też jest oczywiście pod zwiększenie obrażeń przy aktywnej zemście i zwiększeniu wielostrzału.
Nie przeżyjesz tego.
Myślę, że obrażenia już są dość przyjemne, dość szybko mijają te szczeliny.
Potrzebuję więcej.
Pomyślę też nad jednym odcinkiem, żeby porobić te wyzwania, żeby zrobić wyzwanie z pierwszego aktu zlecenia, bo jednak ten pierścionek dla niej by się naprawdę przydał.
Poczuj mój gniew.
Nie jest to coś teraz najważniejszego, teraz najważniejsze jest zdobyć bronię i nasz główny zestaw, ale to jest coś, co na dalszą część rozgrywki się na pewno przyda i wpłynie pozytywnie.
Zemsta jest słodka. Wciąż.
Wydaje mi się, że nie będziemy mieli zbyt dobrego dropu.
Czeka cię śmierć.
Jak widzicie, robimy już praktycznie 2/3 szczeliny za nami, a nic jeszcze nie wypadło. No cóż, i tak bywa. Dlatego wielu youtuberów decyduje się na zdobywanie przedmiotów poza nagrywaniem i tylko pokazanie ostatecznego buildu, no ale ja bym chciał, żebyście mogli zobaczyć, z czym to się tak naprawdę wiąże, żeby zdobyć te przedmioty. Jak kombinować, żeby zwiększyć sobie szanse na zdobycie tych, które są nam potrzebne.
Chcesz więcej?
Co niektórzy gracze myślą, że no to tak szybko wbijam poziom, zakładam przedmioty, już jest super zabawa, no niestety to trochę trwa, ale nie jest to coś, czego nie da się wykonać.
Wciąż czekam.
Już praktycznie mamy strażnika odblokowanego, jeszcze jedna, dwie grupki elitarne i mamy tam. Zobaczmy, czy tu jakaś większa plansza się trafi, szersza. Niestety nie, znowu kanały tunelem. Ale mamy zędziuchę, bardzo dobrze. Zędziucha wywala kryształy, krwawe odłamki, znaczy się, że są bardzo nam potrzebne. To jest coś, co na pewno wam przyspieszy hazard. Czy z hazardu uda się wydropić, to już inna sprawa, ale na pewno będziecie mogli więcej hazardu uprawiać. W grze oczywiście. Jedna grupka i już praktycznie jesteśmy na końcu. Mamy to, strażnik odblokowany oczywiście z drugiej strony. Ale mamy zemstę aktywną, będziemy mogli większość tego strażnika ubić na zemście aktywnej. Dzięki temu wielostrzał od razu leci. I mamy to, co wypadło. Jeden klucz i zapomniana dusza. Czyli oczywiście, krótko mówiąc, chłam. Obczyśćmy skrzynkę. Nic, co byśmy mieli zidentyfikować, nie wypadło. Moc Tyraela czy oko proroka nie mają żadnych emanacji, nam nie są potrzebne. Chyba że oko proroka by było lepsze niż ten nasz żółty przedmiot, to można by było zmienić to. A jest, także zmieńmy. Oczywiście nie zapominajmy o klejnocie. No i dobra. Resztę możemy pozbyć się. Kamyczki do skrzynki. Jeszcze tylko zróbmy hazard
Fortuna się dziś do ciebie uśmiechła.
pod spodnie, bo może trafił Blackthorna, jeśli nie, to może już pod nasz zestaw.
Bywała miło. Nie zapominaj.
Albo się nie trafi nic.
To zbyt drogo.
Spodnie Jana po raz kolejny. Mamy po prostu do nich bardzo duże szczęście. No i dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. A ja zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Pozdrawiam.